Dobry wieczór Państwu. No, mieliśmy niestety w tym tygodniu przykre informacje, jeżeli chodzi o Trumpa. Po prostu banda biznesu ma tak duże wpływy, że skorumpowała wszystkie czynniki, które zawiadują informacjami, że nawet nie chcą go obecnie pokazywać. I pozornie nie wiemy, co się z nim stało. Są informacje, że jest w bazie wojskowej w Teksasie. No właśnie, z tą bazą wojskową. No. Pytanie jest tylko takie, co wojsko na to? Czy wojsko będzie się dalej kompromitować? Podobnie jak na Irak napadło pod pozorem, że ten ma jakąś bombę atomową ukrytą, że ten coś tam w ogóle chce kogoś atakować, inne kraje. Okazało się, że to niesłuszne. Szef wojsk amerykańskich podał się do dymisji później. A jak będzie teraz? Jeżeli wojsko nie obroni Trumpa, to się skompromituje po prostu. Jako wojsko amerykańskie, jako wojsko Kościuszki, jako wojsko innych kombatantów z różnych państw, którzy budowali Amerykę. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Nie wiemy, co będzie. Do 20 mamy jeszcze trochę czasu, stycznia.
Ja sobie nie wyobrażam, żeby wojsko pozwoliło na nominację Bidena, który brał pieniądze od Chińczyków, głównie jego syn, ale on też dostał. I widać tu, że tu są duże wpływy chińskie i duże wpływy, bardzo duże lobby biznesu amerykańskiego, który ten świat chce zmienić nam na klatkę. Chcą nas zamknąć w klatce po prostu. Tak jak się zamyka bydło, tak jak się zamyka zwierzęta, tak jak się zamyka ptaki hodowane i oni nas chcą hodować. Nie wiedzą tylko, że nadszedł taki czas, znaczy era wodnika, ja już mówiłem wcześniej, od 21 grudnia, gdzie umysł człowieka zaczyna się kształtować, jest bardziej inteligentny, ma większą empatię do innych współbraci, ludzi i szybciej i głębiej zaczyna myśleć. Więc jak się uwolnić od tego? No nie ma. Jeżeli kogoś zamkną w klatce, nawet bardzo inteligentne psy, tak, czy najbardziej inteligentne zwierzęta, to one się tam będą męczyć. I oni nas tak właśnie męczą. Tak. Tym lockdownem, tak, teraz, tak. Żebyśmy byli spolegliwi i robili to, co oni chcieli. Żebyśmy swoje myśli, tak jak psy, schowali <coughs> ogon pod siebie. A to się nie da. Więc my się tym bardziej będziemy męczyć, ludzie. Będziemy szukali swojego uwolnienia. Z tej klatki musimy znaleźć furtkę. Jaka to może być furtka? Jaka? To są ludzie szatana. To są zboczeńcy. To są ludzie honorowani dlatego, <laughs> Że <laughs> gwałcą innych i gwałcą dzieci. To już jest znane. I co z tym? Jeżeli wojsko amerykańskie się nie ruszy, to zupełna jest degrengandolada. No. Więc co my możemy zrobić w tym właśnie nadchodzącym roku? Znaleźć furtkę. A furtka, jaka może być, to jest tylko być z Bogiem. Być razem z Bogiem. Nie razem z tym Franciszkiem, który tam krzyczy przez swojego <laughs> przedstawiciela, że trzeba zmniejszyć populację ludzką o 6 miliardów, bo jest za dużo nas. Tak? A jak to można zrobić? Tylko poprzez szczepionki. Inaczej jak? Co? Będą mordować? Będą wywozić do więzień, tak jak Niemcy to robili? A Żydzi <laughs> amerykańscy im to kazali? Bez wątpienia. Bo dlaczego nie bronili Żydów? Dlaczego mimo informacji, jakie otrzymywali, nie chcieli wiedzieć o tym, że są obozy koncentracyjne, że mordują swoich współbraci? Oni wszystko. <coughs> Ten szatan, ten wielki biznes, on tam w ogóle nie ma takich rzeczy, jak żeby on tam myślał o współbracie, czy o Żydzie, o swoim rodowodzie. On tylko myśli, jak najwięcej wyciągnąć z nas, jak nas oszukać, jak nas okraść. I jeszcze, żebyśmy mu za to dziękowali. Tak, bo oni nas ratują przed pandemią, którą sami wymyślili. Tak. Do tego świata żeśmy trafili. Nie tylko furtka z Bogiem i z Bogiem się <laughs> komunikować, proszę. I zachowywać się tak, jak Bóg przykazał. Nie jak Kościół, nie jak jakieś religie tam różnego rodzaju. Oni wszyscy są związani z biznesem. Oni wszyscy kradną i oszukują. Tak, jak nie ci zwykli księża, to ci <laughs> na najwyższym poziomie. Już wiemy o tym wszyscy. Że oni tam dostali się dla lubieżności, a nie dlatego, żeby głosić Słowo Boże. Słowo Boże to jest ich tylko przykrywką. Tak jak <laughs> dla tych łobuzów jest przykrywką, żeby nas brać przed pandemią, którą sami wymyślili. Proszę Państwa, no zobaczymy, jeszcze się nie skończyło, do 20 mamy jeszcze trochę czasu. Może ta amerykańska się obudzi, może się już obudziła, tego nie wiemy, no to wiadomo, że to wojsko to są tajemnice.
Poczekamy, ale póki co bądźmy z Bogiem. I proszę Państwa, tak jak wcześniej już mówiłem, będę rozmawiał z osobami wyleczonymi. No jest taka choroba jak łuszczyca, <clears throat> ciężka, trudna choroba, dosyć powszechna, która skazuje osoby chorujące na tę chorobę na cierpienie, na zły wygląd. I porozmawiamy sobie z panią, która się wyleczyła z tej choroby. Tak się umówiłem, może zaraz zadzwoni, zaraz zadzwonimy i będziemy mieli panią Anią.
Halo?
Witam pani Aniu.
No witam, witam.
Jestem na wizji, pani mnie ogląda, czy...
Tak, oglądam, oglądam.
Aha. No ale to jakoś to,
Tak jest. <laughs>
żeby nie było pogłosu, to...
Tylko muszę przyciszyć, bo mam pogłos.
No właśnie, żeby nie było pogłosu.
No.
Pani Aniu, pani się wyleczyła z łuszczycy, tak?
Tak jest.
Ale jakiej? Bo wie pani, ale jakiej mówię łuszczycy?
Przepraszam?
Bo jeden ma na łokciu, drugi ma tam gdzieś, a pani gdzie miała tą łuszczycę?
Nie, no to wie pan, u mnie się zaczęło na skórze głowy i schodziło mi tu na czoło.
Aha.
Miałam tu przy skrzydełkach nosa, za uszami, na łokciach. I szczególnie ta głowa była uciążliwa dla mnie, bo jeszcze wtedy pracowałam i jak się później okazało, po wielu latach, jak mogłam sobie w internecie sprawdzić, to byłam rzekomo leczona, ale sterydami, które nie leczą przecież.
No tak.
I medycyna akademicka po prostu mi pielęgnowała tą chorobę.
Nie, nie, tak.
I tak by to było, żeby nie BSM, to by tak było do końca życia mojego chyba.
Tak. A ile pani wydawała pieniędzy mniej więcej? Na leki.
Ale na co? A, wtedy to ja nie wiem, nie pamiętam, ale kosztowało to. No ale wtedy ja pracowałam, to nie było to dla mnie takie uciążliwe.
No tak, nie. Uciążliwe. Tak.
No ale niepotrzebnie, no przecież wiadomo, że sterydy szkodzą, tak? Nie pomagają, a szkodzą.
No tak, ale ja tak liczę, że ta pani ze 200 zł miesięcznie wydawała na dzisiejsze pieniądze.
No może tyle nie, ale kosztowało mnie to, no i między innymi była to, bo to były trzy środki, jeden na spirytusie, drugiego to nie pamiętam co to było, ale była też maść. No jak ja pracowałam, no to jak ja mogłam sobie maścią smarować i chodzić do pracy, tak?
Tak. No dobra, i to pani chorowała na tą chorobę ile czasu? Dopóki pani nie zastosowała metody BSM.
No to było, no nie wiem, nie pamiętam, ale może ze 20-30 lat.
Nawet. I to zaatakowało pani całą skórę, tak?
No nie, nie, nie. Właśnie zaczęło się od głowy i tak jak mówiłam tutaj na twarzy, przy skrzydełkach nosowych, za uszami, łokcie, ale później jak się zaczęłam leczyć tą metodą BSM, to w krótkim czasie, no w przeciągu tam kilku tygodni, ja nie pamiętam teraz dokładnie, bo to było w 2004 roku.
Mhm. Mhm.
I po prostu nastąpił wyrzut tej łuszczycy w miejscach, w którym nie było do tej pory. I ja uznałam, że
A czy po stosowaniu metody BSM? Tak, tak, bo bywa pogorszenie, tak, to prawda.
no i ja uznałam, że po prostu ta metoda działa i nawet byłam zadowolona z tego, że oczyszcza się mój organizm.
Bardzo mądrze. Zgadza się.
No i po jakimś czasie, ale leczenie trwało długo, wiele miesięcy, no bo choroba była zadawniona, tak?
Mhm. Tak, tak.
I stopniowo łuszczyca ustępowała i do tej pory nie ma śladu.
Mhm. Proszę panią, ja mam takie pytanie, bo pani ze mną jak rozmawiała, to mówiła, że pani miała stresy w związku z tą chorobą.
No nie, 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 nie w związku z tą chorobą, bo choroba trwała, no tak jak mówię, 20-30 lat, a w roku 99, w 1999 po prostu zostałam pozbawiona pracy.
Aha. Aha, i to był ten problem.
I to był ten stres, ale on nie wpłynął na tą łuszczycę, tylko to była po prostu równoległa sprawa.
No tak, i przy okazji pani ten stres wyleczyła też.
No nie, wyleczyłam, to znaczy stres spowodował u mnie paraliż.
O.
I jestem po odbarczeniu szczytowo-potylicznym.
Mhm.
No i właśnie już nie mogłam pracować wtedy, już nawet nie szukałam pracy, bo już przeszłam na rentę i
Mhm.
miałam dużo czasu, no bo rehabilitowałam się, byłam w domu, to mogłam co najmniej 3 razy dziennie stosować tą metodę na łuszczycę BSM.
No tak, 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 tak. I przy okazji pokonała pani ten stres, rozumiem.
No właśnie, nie, stresu już nie było, ale bo już byłam na rencie, no to miałam jakieś zabezpieczenie finansowe, tak, a wiedziałam, że już się do pracy nie nadaje, bo miałam uszkodzony tym paraliżem, miałam uszkodzony układ nerwowy, także musiałam się od nowa uczyć na przykład chodzić, jeść.
A, już. No tak. Tak. Mhm.
To trwało, no ale dzięki mojej determinacji i rehabilitacji jako tako funkcjonuje.
Dobra. Ja jeszcze mam tylko takie pytanie, bo pani poznała swojego męża, tak? Mając tą łuszczycę.
No tak, tak.
Tak. I niech pani powie, jak reagują mężczyźni, bo to rzadki przypadek, żeby
Mhm. A nie, w moim przypadku to nie było problemu, nie.
nie było problemu.
Ale wie pan, jak to było w fazie leczenia, jak mi wrzuciło tutaj na brzuch, wrzuciło mi to łuszczycę, tak, i poszłam na mamografię.
Aha. Na ciało. Mhm.
To widziałam obrzydzenie, powiedziałam, że to jest łuszczyca i że to nie jest zaraźliwe, więc widziałam grymas takiego obrzydzenia u tej osoby obsługującej ten aparat.
Tak. Tak, tak. Mhm. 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 No tak, no bo
Oczywiście założyła rękawiczki, no mogła założyć, tak, ale nie było to sympatyczne. No ale ja miałam dystans do takich reakcji po prostu.
chodzi mi, no tak, chodzi mi o to po prostu, że ludzie z tą łuszczycą, a szczególnie taką rozległą, to są nieprzyjemnie traktowani. <clears throat> I dlatego podziwiam pani męża, chociaż to było wcześniej, że się zakochał.
Nie, ale wie pan, ten wyrzut tej łuszczycy to był krótki, no trwał, no nie wiem, ze 2-3 miesiące.
Mhm. Aha, aha. Rozumiem.
Także nie, a poza tym, no masz normalnie do takich rzeczy podchodzi.
Aha, aha, no to akurat dobrze pani trafiła. Proszę panią, bardzo pani dziękujemy, bo dzięki pani się dużo osób dowie o tym, że można leczyć łuszczycę.
A jeszcze mogę na chwilę jeszcze coś powiedzieć, bo właśnie widziałam tutaj na pana filmach, że ktoś na przykład miał problem z trzymaniem rąk, że mu się zsuwały.
No pewnie. A, proszę. Tak.
Więc mogłabym, bo ja już to dobrze opracowałam, więc mogłabym doradzić, że można najlepiej to stosować w pozycji leżącej i tak, żeby łokcie były wyżej i wtedy się ręka nie zsuwa, więc trzeba jakieś jaśki, koce czy coś podłożyć.
Mhm. No tak. Tak, bo podłożyć poduszki.
I u mnie dochodziło do tego, że na przykład jak wieczorem już byłam w łóżku i ostatni raz stosowałam to leczenie, to ja w takiej pozycji zasypiałam i mi się w ogóle ręce nie zsuwały. Także trzeba opracować sobie technikę.
<laughs> Tym bardziej. W czasie snu nawet pani sobie się liczyła. O.
No i kiedyś, jak jechaliśmy samochodem i jako pasażerka oczywiście, bo ja już nie mogę prowadzić samochodu ze względu na te uszkodzenia systemu nerwowego.
Aha. Aha, no tak.
Więc też już jechaliśmy tam ze 2 godziny, więc też wykorzystywałam ten czas i opierałam łokieć o budowę samochodu plastikową.
No tak, tak. I pani głównie stosowała pozycję drugą, tak? O ile pamiętam.
Drugą i piątą.
I drugą i piątą, tak, tak. No tam by się ta jedynka przydała jeszcze na te, wie pani, zmiany nerwicowe, ale to tak.
Ale nie, to już nie, już nie miałam nerwicy, nie, absolutnie.
Już jest spokój. A, już jest.
Już po operacji, już jak dostałam rentę, byłam zabezpieczona finansowo, to już nie było problemu.
Już jest. No. Pani, to bardzo pani dziękujemy. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku.
No wzajemnie. I liczę, że zainteresowałam niektóre osoby, tak, żeby zaczęły leczyć, bo jak się nie próbuje, to nic z tego nie będzie.
No i będzie. Mam na. No tak, tak. No ja, wie pani, tutaj to jest subskrybentów około 2000. Poza tym jeszcze puszczam te moje filmy z kanału na <clears throat> promocję na Facebooku. Wprawdzie teraz Facebook coś tam mu się nie podobało, mnie zamknął jeden kanał, ale otworzyłem drugi. No to jest tak jak z tym Trumpem, jak się teraz przypilili trochę ludzi i zaczęło to blokować informacje. Miejmy nadzieję, że <clears throat> wydostaniemy się z tej klatki, którą nas wpędzono, a na pewno się wydostaniemy, jak będziemy słuchali się tego, co daje Bóg. Bo to przecież dał Bóg tą metodę, nie ja, nie odkrywca tej metody, tylko najpierw dał Pan Bóg.
No właśnie. Mhm.
A my ją tylko rozpoznaliśmy i rozpowszechniamy. I to jest prośba dla wszystkich,
No.
którzy nas teraz słuchają, żeby wierzyli w możliwości boskie, żeby się nie zajmowali tym, co się dzieje na świecie, tylko byli z Bogiem, a jak z Bogiem, to jest tą metodą. Dziękuję Pani bardzo i dziękuję też wszystkim, którzy nas słuchają.
No, dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.